Mamy tutaj już zamówione klucze oraz zamek do Tourana. Jak widać, działa. Zobaczymy. O. Działa. Działa, działa. Wygląda dość solidnie. A tutaj tego jeszcze torksy. Żeby to jakoś naprawić. Tutaj sobie otworzymy te klucze. No. Dobra, folia zdjęta. O tak, czy odwrotnie? Odwrotnie. Walizeczka. Wszystko fajnie. A widzę, powinien któryś z tych tutaj pasować. Walizka elegancka. Dobra, idziemy. Tutaj widzimy jeszcze zamek, zaraz będziemy go wyjmować i wymieniać. Nie obyło się bez strat. Tutaj gwinty poobrabiane pomimo grzania. Się wyostrza. Trzeba było je rozwiercać. Zamek.
Sam w sobie nie działa. Także montujemy za chwilę nowy, tylko muszę dokupić jeszcze śruby, ale to już powinno być dobrze.